Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane do Pedro Regis 24 listopada 2024 roku. Kochane dzieci, wiedzcie, że ja was kocham i jestem z wami, choć mnie nie widzicie. Proszę was, żebyście dalej się modlili. Jedynie dzięki modlitwie możecie pojąć Boże plany wobec waszego życia. Nie traćcie ducha. Gdy będziecie odczuwać ciężar krzyża, przypominajcie sobie zawsze, że krzyż jest bramą do nieba. Nie wycofujcie się. Ludzkość kroczy ku przepaści przygotowanej przez ręce samych ludzi. Odwagi! Dajcie mi swe dłonie, a ja zatroszczę się o was. Nie ma zwycięstwa bez krzyża. Mówcie wszystkim, że Bóg się spieszy i że to jest czas łaski. Tego, co macie do zrobienia, nie odkładajcie do jutra. Pamiętajcie zawsze, w rękach Różaniec Święty i Pismo Święte, w sercu miłość do prawdy. Znam każdy z was po imieniu i będę się za was modlić do mojego Jezusa. Naprzód! Kiedy wszystko będzie wydawało się stracone, Boże zwycięstwo przyjdzie dla sprawiedliwych. W tej chwili sprawiam, że spada na was z nieba nadzwyczajny deszcz łask. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.